Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No co wam mam powiedzieć? Jarek dorobił, że tak powiem, pi uszy.
Cześć. Znaczy, proszę nie mówić takich słów, bo nie wiem, o co chodzi. Właśnie teraz nikt nie wytłumaczy.
M F a kto rozwalił?
Ja rozwaliłem M F a? Ja podejrzewam, że ktoś mi coś tam, kurde, poszperał w nim.
To czemu nie działa?
Będę nazwiskami operować.
A teraz do mnie mówi: Janinko, kochana bździnko, kobieto piękna z brodą, weź mi pomóż ściągnąć te padło z pola. Tak do mnie mówi.
No bo widzowie, by było trzeba, przydało się, kurde, go ściągnąć tutaj na podwórko. Ja wtedy mogę dzwonić po mechanika, niech przyjeżdża, patrzy, co tu się stało. A nie, on będzie mnie gnił na tym polu, jak to trzeba oprysk jeszcze porobić.
Słuchaj,
Oprysk ja się odczepię, porobię innym ciągnikiem opryski.
ale sam zdiabliłeś, a sam nie ściągniesz, tak?
Ja zdrabliłem?
Tak!
Ja... Dobra, spieprz.
Dobra, nie, chodź, poczekaj, bo chciałam się jeszcze ciebie zapytać, ty. Ej! No skor... O, morda ci wystaje.
Nie ma?
Chciałam się zapytać, bo...
Czego?
Oto, jak się Dziejuś karygodnie zachował.
Brzydko, brzydko, tyle powiem, że bardzo brzydko.
Ja wam powiem, nie wiem czy widzieliście, ale Dziejuś udawał kostuchę.
No właśnie, i nie wiem, co mam na ten temat sądzić.
Dobra, zaraz o tym pogadamy, chodź scholujemy te padło.
No scho- scholuję to padlinę, Janina?
No.
A ten rower to twój, co Dziejuś wziął?
No, ja mu go kupiłam.
Kostuszeńko?
Ja mu go kupiłam, siadaj.
Ojejku. Dobra, siedzę, dawaj, tylko po prawej stronie jedź. Albo jedź prosto, jedź tu prosto, jedź prosto i zaraz kręcisz w prawo.
A, może, może na podwórze Dziejusia.
Ej, tam go podczepimy.
A, przepraszam.
No. Zapomniała chyba Janina.
Chyba zapomniałam.
Że tu podwórka Dziejusia już nie ma. Dawaj, podjedź tam jakoś do niego w prawo, jedź w prawo, tutaj jakoś tylko staraj się tak za bardzo nie zjeździć tego pola. No szkur.
No, aż tak mocno nie zjeździłam, no.
Dobra, dawaj, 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 to jeszcze i tak się podniesie, myślę. Czekaj, do przodu, kur!
Jak chcesz, to... <laughs> Trochę przywaliłam w niego przy...
Dobra, stój.
Chcesz ty kierować, czy ja?
Daj, ja będę kierował, patrzę, że ty to... O, skur... O... O ja...
Uuu.
O kur... Ja nie, nie wiem, czy z tym obciążnikiem to dobry pomysł, może go trzeba... Dawaj, jedziemy na gospel, odczepimy ten obciążnik. Dawaj, dawaj, jedziemy.
No to dawaj, bo ja patrzę, że to kostucha pójdzie z tym.
Trzeba odczepić, bo to widzisz, to był głupi pomysł z tym obciążnikiem, bo on ma za wysoko zaczepione to. No i wiesz, ten obciążnik jeszcze obciąża, no i on idzie ten, no to nie, dobra, odczep, odczepmy ten obciążnik.
No i on, wiesz... Jakbym miała cięgno hydrauliczne, to inaczej bym sobie go puszczała.
I co, scholujemy go, to zajrzymy tam, co się stało. Co to może dzisiaj jeszcze byśmy go naprawili, bo ja myślę, że tam tego, jeden wężyk, bo, bo tam chyba tylko jeden wężyk się odpiął, bo patrzyłem.
No tak, ja, my... ja myślę, że to jakaś kosmetyka, kosmetyka, bo tam ani nic nie chrupło, ani nic, tylko...
Znaczy nie, bo patrzę, tam, znaczy ja sprawdzałem, to patrzę, że jeden wężyk jakby się, kurde, nie wiem, przeciął, jakby ktoś przeciął.
Aha, paliwowy.
Nie paliwowy, tam no, kurde, muszę ci, a, bym musiał ci pokazać, ale...
No dobra, nieważne, no.
Aaaa!
Co tam?
No dawaj, oczepię obciążnik. I podczepiamy to. Czekaj, podczepimy, będziemy holować.
Odczepiłam.
Dawaj, poczekaj, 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 poczekaj. Czekaj.
A co ty się mi nie ufasz?
Dobra.
Uważasz, że ja źle będę...
Nie do tyłu, no!
A gdzie?
Linę zara urwiesz i...
A, ty uważasz, że ja będę źle kierowała, tak?
Dobra, no, jedź.
Uważasz, że ja bym źle kierowała?
Jedź i mnie nie, nie denerwuj. Trzeba to ogarnąć i wszystko.
Dobra, cyk.
Dobra?
No tak, no zawrotka od razu, łożka i lecimy, tak?
I oporowo całodobowo, tak?
To jest. Eee,
Dobra, lecimy. Jedź znowu tam do prost. Się wiesz, ogarnie.
dobra. Eee, I ten, i weźmiemy go od razu na garaż. Ja mam teraz trochę czasu, bo ja już oporządziłam. Po prostu się go podniesie, się go rozbierze i tyle, nie?
Jest. Dobra, pani Janinko, podjeżdżaj pod ciągnik. Ja najwyżej później postawię do ciebie, ale... A skur, myślałem, że zahaczysz, pieroństwo. Trzeba, ja nie wiem, czy do kolegi też bym nie zadzwonił, Janina, wiesz?
Ja rozbiorę, ja się na tym znam.
Ale serio się znasz na tym, czy tylko tak mówisz?
Znam, znam.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ja mechanikę studiowałam.
Dobra. Co ja będę może kierował, co?
To chcesz to kierować? A co, czy nie będzie ten stawał? A nie, idzie pierun, dobra. Oczka z nim.
Poczekaj, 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 ja pojadę tędy, żeby tu tam na drogę nie wyjeżdżać. Czekaj, szarpnę go, to on się nawróci.
Ciężko ma.
Szarpnę to się... Nie, bo on nawróci, jak będzie na wprost, to będzie dobrze, wiesz? My później przetniemy tam na wprost, żeby już nie kręcić, dlatego tędy pojadę.
Dobra.
Czekaj, pojadę śladem tym, co mam pryskać.
Mm, to nawyrywasz ziemię tylko, patrzę.
Poczekaj, spokojnie. Nie pojadę tam, bo jak psy będą jechać, to będzie po nas.
No ta, to prawda.
Czy niby można chyba holować, co? Czy nie? Tylko z niego coś leci.
No to lepiej tam niech nie leci, no.
Dobra, dawaj, jedziemy teraz tu.
No ja ci normalnie. Tylko jak będziesz wchodził w zakręt, to musisz z impetem, bo on mnie skręca.
Ale my na wprost będziemy jechać, dlatego tędy pojechałem. Tu tylko, aby go nastawić i tam będziemy jechać na wprost, Janina.
A. A, ale teraz w prawo.
Teraz w prawo.
No i dobra.
Ale tam na wprost i za stodołę go trzeba, żeby nie kręcić.
No dobra, to może i tak, to mniej zakrętów, no. Bo tam w bramę możesz mieć ciężko się zmieścić nim.
Bo tu bym musiał...
Oj, czekaj, bo mi się... Dobra.
Poczekaj, poczekaj, go tylko trzeba będzie naprostować zara. Dobra, będzie jechał prosto w miarę?
E, jeszcze, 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 jeszcze. Oj, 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 oj.
Czekaj, jeszcze, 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 jeszcze go naprostuję.
U, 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 u.
Ej, ej, jest dobrze?
Dobra, no.
Dobra, jedziem, jedziem, jedziem. Dobra, nic tu chyba nie ma, co?
No nie wiem, no zobacz.
Czekaj, kurde, bo nie chcę się roz... Czekaj, jedziem, jedziem, jedziem. Moment, moment, kurde, jedzie powoli.
Tur do góry podniesiony i...
On powoli jedzie, kurde.
On nie chce się tego.
Dobra.
Dobra, jedziemy powolutku. Kurde, co on nie chce jechać? Dawaj, jedź.
Jedź, jedź.
Jedź, żeś... No ja pier...
O kurde, Jarek! A! Kostucha jasna!
Eee, eee, eee,
Kurde.
eee,
Co, co żeś tam narobili?
Pijoku cholerny!
Boże święty!
Jak ci zaraz w łeb pociągnę, pijoku!
Ja pier... Takie sadyły.
eee, eee.
Czekaj, bo Jarek chyba zdycha.
Ała.
Jarosław!
Ty skur...
Cholera,
Nauczyć się księże
Ała.
weź, bo cię za kudły chwycę, ty!
jeździ?
Co to jakiś pi...
Oż ty...
Ej, chyba zemdlałem.
Chodź! Chodź, bo pijak tu jest!
Ej.
Pijak nos walnął.
Ty, ty nie to przypieprzyłeś!
Je, jeżdż... Ja, a jeżdżę, nie patrzę, a to była moja wina była przecież, no przecież tam wyjechali, no ja nie wyhamowałem
Janina, mój Masej!
Kurde blade, no!
przecież.
Janina, ty! Bo to ogólnie nasza wi... Ale on jest pijany, to trzeba poli...
Boże święty.
Jaka nasza wina? Chodź tutaj. Chodź tutaj.
To nie, to nie nasza, to nie, to, to nie nasza.
Zatrzymałeś się na stopie? Zatrzymałeś.
Nie, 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 znaczy zatrzymałem, zatrzymałem. Ej, ej, on próbuje spieprzyć! On próbuje spieprzyć! Weź go, weź go!
Gnido! E, numery rejestracyjne!
Stój ty!
Spisuj numery!
Spisuję, spisuję. Dobra, będziesz miał problemy, dzwonimy po policję, znajdą cię.
Zapamiętajcie numery, widzowie! Zapamiętajcie numery! To są te numery!
Dobra, zadzwonimy po policję, to go znajdą, co?
No, bandytę! Co nam wymusił?
Znajdą pozera.
Jarek, słyszysz? Chodź tutaj.
Co tam?
Po policję dzwonić?
Czekacie coś?
Jarek!
Ty, co on robi, co on robi?
Niech on ucieka! Niech se on ucieka! Idź na służbę najwyżej, na służbę, a ja go dogonię.
Z ubezpieczenia. Dobra, dobra, no. Dobra, nagrywam to, Janina, jak coś. Nagrywam.
Dobra.
Pijany, dobra. Nag- weź go nagrać, żeby on coś powiedział.
Nagrywam, nagrywam.
Ej, gościu!
Ja numery mam nagrane, widzowie zapamiętają.
Co ty robisz? No co, co on robi, ty?
Dobra, niech niszczy jak chce, niech niszczy. Pozwól mu.
No nie, no! Z ubezpieczenia.
<gasps> Psychopata!
Ja pierdzielę, co on robi za pijak?
Żeś to było się nauczyć, jak się jeździ?
Nie.
Cie, cie, ciężko było się nauczyć, jak,
Czekaj, zaraz odjadę.
Co za pi...
jak się je, jeździ.
Z ubezpieczenia pójdzie.
Ja odpięłam, ja odpięłam, uciekaj.
Żeś to, żeś to ambarasu narobili, to teraz będzie to bulić.
Niech on niszczy.
Z ubezpieczenia pójdzie, Janina.
Tak, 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 spokojnie. Ale jak coś, to on działał, jak coś, to on działał.
No działo, tylko on nam przypieprzył.
Chowaj tego Ursusa z linką, chowaj go.
I to jak coś, to my jechaliśmy z tej strony, Janina. O, z tej strony jechaliśmy prosto, o tu wyjeżdżał nam, o tu wyjeżdżał, bo tu zobacz, ustąp pierwszeństwa i tu nam wyjeżdżał.
E... Dobra, patrz, patrz!
I zobacz, rób, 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 bo to jest ustawione. Co ty robisz, idioto? Zaraz zobacz, wywali się, zobacz.
O kurwa.
Janina, gazem mu psiknąć po oczach?
Poczekaj. Eee...
Nagrywaj to, nagrywaj to, masz kamerkę?
Nagrywam. Nagrywam i czekamy, najwyżej jak ucieknie, to ja go... Nie zatrzymujmy go. Ja go dogonię dodżem.
Dzwonię po policję!
Dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Jarek, Jarek, idź na służbę, idź na służbę.
To, wa, to, wszystko, to wszystko wa, wa, wasz,
Dobra, Janina, zaraz, zaraz tu przyjadę. Z, z, zadzwoń na policję.
Jedź na służbę.
Zaraz zadzwoń na policję, dobra?
to wasza, wa, wasza wina.
Nie, ja nie zadzwonię, ja nie zadzwonię.
Jak wy żeś to się nie naumieli jeździć, No ja was nauczę.
No zadzwoń!
Chłopie! Jedź stąd, słyszysz? Jedź stąd!
Było się, było się nauczyć, jak to się jeździ.
Jedź stąd!
Kurwa. Czekaj, bo tu kiedyś to były trzy wajchy, a teraz to ja sześć widzę. O tak.
A jedź stąd sobie!
Zamknij się. Nie, be, nie będziesz mi mówiła, co ja mam robić.
Menda jedna. A wiesz, że już tu policja jedzie, czy nie?
O. O, super. Super, niech jedzie.
Do, po ciebie przyjadą.
Po dupę przyjadą, a nie po, po ciebie.
Wiesz, że rozwaliłeś e, Masaja całego? Już wszystko...
A to... Przepraszam bardzo, ale to ja nie umiem jeździć, czy wy nie umiecie jeździć?
No ty nie umiesz jeździć. Weź, jedź stąd, człowieku. Nie no, gdzie jest...
Ale...
Gdzie jest Jarek?
Ale gdzie jechać się?
Dobra, patrz, dzwonię na policję teraz.
Dobra, nie dzwoń, nie, nie.
Dzwonię! Ha.
To ja do siebie dzwonię, bo wy żeś ta...
Jarek, gdzie jesteś?
Żeś ta
Ja...
No już jadę, już jadę na sygnałach.
jechali, a ja nie, nie wiedziałem.
Jedziesz? Dobra.
Ja nie wiedziałem, że wy
Na sygnałach jadę.
Dobra, panowie policjanci, to jeżeli jedziecie, to...
tu wyjedziecie.
Ty, on ucieka. Dobra, i czekaj, ja go nie chargerem, będę ci mówiła, gdzie on jest. Jak coś, bądź na C B, bądź na C B.
Dojeżdżam, dojeżdżam, dojeżdżam.
Ja wsiadam, ja wsiadam w Chargera i jadę. A kurde, gdzie jest mój Charger? Ja go zostawiłam. Dobra, biorę Mustanga jednak. Bo Charger pewnie pod szpitalem, jak na służbie byłam. Już ci pomogę go schwytać.
Pojechał w lewo w las.
Jak w lewo w las.
Tu jest. W lesie, w lesie, w lesie jest.
Dobra, ja mu zajadę drogę.
Zajedź z drugiej strony.
I teraz...
Ucieka, ucieka.
Yy... Ucieka?
Tak. Jedzie w stronę drogi głównej.
Yy, w prawo. Dobra, dobra, wiem gdzie. Nadjeżdżam tam.
Jedzie znowu w stronę gospodarstwa naszego.
Gdzie?
Jedzie koło, koło gospodarstwa Dziejusia teraz.
Co ty gadasz? Dobra, zawracam. Myślałam, że inną drogą pojechał. Kurde, przyfasoliłam jeszcze. Gdzie on teraz jest?
Pojechał prosto, pojechał prosto.
E, tam koło gospoda...
Uderzył w ciągnik.
Nie gadaj.
Pojechał prosto koło gospodarstwa prosto, w stronę O S P.
W stronę O S P, czyli w lewo.
No nie wiem, gdzie ty jesteś, więc ci nie powiem gdzie.
Dobra, wiem, widzę. Chyba widzę radiowóz. Dobra, widziałam radiowóz, jadę, pędzę. Ja, ja mam, ja mam szybszego Mustanga niż ty masz radiowóz, tak go wyprzedzę najwyżej.
Gdzie teraz jesteś? Nadawaj mi pozycję.
Kurde, nie wiem, zgubiłem go, poczekaj, gdzie on mógł pojechać. Dobra.
Zgubiłeś go?
Zgubiłem pozycję, muszę go na... To ty jedziesz za mną tym Mustangiem?
Ja, ja.
Zgubiłem pozycję, moment. Zawracamy, jedziemy w drugą stronę, tutaj nie mógł pojechać.
Serio?
Zgubiłem go chyba.
Kurde.
Cholera jasna, cholera jasna.
No co, on tak szybko jechał, że ty go nagubiłeś?
Mogłem wziąć inny samochód. Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, widzę go, tutaj dawaj. Tutaj, widzę go.
Gdzie?
Widzę go, tutaj jest. Jedzie, jedzie, jedzie.
Dobra, ja też widzę.
Jedzie nam z naprzeciwka.
Kurde, tymi polami to...
Nie, skręcił, skręcił, jest. Jest, jedzie tam prosto.
Mamy go!
Przypieprzył.
Przywa... Pijak cholerny! Dawaj go!
Pijany. Zatrzymaj się.
O kurde! Nakręcił, nakręcił, dawaj! Będę próbowała wyprzedzać ciebie.
Dawaj go, dawaj, jedź, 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 jedź po polach, jeździ po polach, co to ma być? Pijany.
O! Ale by we mnie walnął!
Dobra, strzelać?
Nie no, co ty?
Zatrzymaj go! Dobra, dawaj.
Zajechałam z tyłu? No kurczę.
No ale to co zrobisz, jak on mija?
Ale ty, wypity, ale jest dobrym kierowcą.
No zaraz gdzieś przypieprzy, zobacz jak on jeździ. Widzisz jak on jedzie?
Pierwszy raz, pierwszy raz jak widzę sygnały policji w lusterkach, to...
O, mamy.
Zajechałam, zajechałam! Wysiadaj, gnido!
Szybko, zajeżdżaj, no zajeżdżaj.
Wysiadaj, gnido!
Wyciągaj go!
Mam go, mam go! Wysi wysiadaj, gnido! Wysiadaj, gnido, powiedziałam! Słyszysz?
Dawaj go, dawaj go!
Mamy go. Koniec.
Bierz go, kurde. Dobra, walę mu z gazu, gazu mu daję.
Koniec teraz z tobą.
Dobra.
Co ty robisz? Nic nie widzę, gdzie, gdzie ja biegnę?
Psikłem go gazem. Czekaj, ko kopa mu walnę pod nogi.
O,
I co, koleżko?
I co, co robimy teraz, Jarek?
Było uciekać? Oj, z pierdla nie wyjdziesz.
ale wy oni mi wymusili pierwszeństwo.
Janina.
No?
No nie, no pijany kierowca spowodował wypadek.
A, moje oczy, moje oczy, moje, moje oczy, moje oczy, moje oczy, moje oczy.
Ciągnik jest do kasacji, jeszcze jest pijany, próbował uciekać, no co, z pierdla nie wyjdzie pewnie.
Co spierd...
Dobra, bierzemy go na przesłuchanie.
O, bo moje wody dajcie, wody
Janina, ale ty możesz być na przesłuchaniu?
Mogę!
mi dajcie.
Nie za bardzo, ale dobra. I do, do, do radiowozu. Eee, kolego, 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 kolego. Gdzie? Gdzie się wybierasz? Kajdaneczki, stój!
Czekaj, ja mu w lampę strzelę.
Stój, kur! Nie bij go, stój ci mówię, stój!
No stój, kolego! Kolego!
Ja się nie zatrzymam.
Stój za fraki, jak cię chapnę to...
Przejadę go.
O,
Dobra, rączki. Cyk, jedna, druga.
o.
I idziemy. Do radiowozu jedziemy na przesłuchanie.
Odsuń się, Jarek, odsuń się, odsuń się!
Nie, zostaw! O kur...
Co zrobiłaś?
On teraz potrzebuje pomocy medycznej, więc mogę być na przesłuchaniu.
Okej, dobra, wpakujesz go do Mustanga?
Chodź, kolego.
Okej, wpakować go.
Siadaj.
Dobra, dawaj, niech siądzie. Dobra, cyk. Tu niech leży, z tyłu.
Skułeś go?
Skułem go, skułem, spokojnie. Jedziemy teraz tak, na komendę.
Dobra. A ten samochód jego niech zostanie?
Na komendę za mną, ja jak, dawaj za mną, ja prowadzę. Jak coś, ja na komendzie dam odnośnik, że po prostu... Spokojnie.
Że jestem medykiem.
Mhm.
No i dobra. Powiedz, że on wypadł tam przez szybę czy coś.
Spokojnie, jakoś to, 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 o to się nie martw. No ale gościu będzie siedział, nie? Za to, co zrobił.
Narzygał mi.
O nie. Ja. Ja. O kurde, to jeszcze będzie płacił za to, żeby posprzątać.
Znowu. Jarek, on mi znowu narzygał.
Dojedź jakoś, Janina, dojedź!
Jarek, ja też się obrzygałam.
Dasz radę, no chodź. Szybko.
Jarek tu cuchnie. Dobra, wysiadaj, wysiadaj, gnido.
Dawaj go.
Ej, Jarosław!
Czekaj, przepcham. E, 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 e. Dawaj go. Chodź ty tu, Mendozo, ty. Ty frajernio, ty. Raz, idziemy.
Poszedł.
Proszę, idziemy na salę przesłuchań.
Raz.
Idziemy! Idź ty, Mendozo, ty. Pijaku, ty alkoholiku, ojejku, jaki materiał dowodowy na ciebie... Jaki materiał dowodowy na ciebie mamy, to nie masz pojęcia.
Będzie po tobie, chłopie. Ty, on nie widzi, że drzwi otwarte po lewej stronie.
Idź. Chodzisz. Tutaj!
Kolego, na dół!
Weź go za fraki, Janina, bo już nie mam siły.
No zaraz on znowu...
Ja nie, nie powinienem być teraz na służbie. Raz.
No chodź tu, przedłużasz!
Jedna i druga i w górę i w dół. Kto mnie
I w lewo, i w
Weź to Mendozę za łeb.
zatrzymał, policjant to chuj.
prawo.
Dobra, Janina. Dawaj go najpierw na wytrzeźwiałkę, niech trochę przetrzeźwieje kilka godzin. I
No, racja.
I trzeźwieć i leżeć i pić i spać.
zaraz wrócimy do tego.
Policjant to zwykła szmata.
Poczekaj jeszcze.
<laughs>
Obrzygał mnie, obrzygał mnie.
O, dobra, w górę i
Obrzygał mnie.
Dobra, Jarek, chodź, słuchaj.
w dół. Policja to szmaty i jeden chuj.
Jarosław, myj się! Słyszysz? Myj się, chodź! Ty, my go...
Poczekaj. Dobra.
Ej, ja chyba jestem wampirem, bo nie mam mojego odbicia.
Obrzygał mnie.
Dobra, chodź, idziemy. Przesłuchamy go najwyżej wieczorem.
Policja, prowokacja, policja,
Dobra, prze przesłuchamy go wieczorkiem.
Przesłuchamy go wieczorem, bo on jest napity.
prowokacja, policja, prowokacja.
On jest, słuchaj, napruty jak jasny gwint.
Dobra, jedź stąd tym Mustangiem, mogę się przyczepić, a B M K też muszę przestawić.
Dobra, to leci. No, on tak żyga, że go na parkingu słychać, cholera.
Ale ja muszę i tak Janina iść się odmeldować, także poczekaj, bo...
A, no dobra, to czekasz na ciebie, czy co?
Bo ja w ciuchach jestem.
Czekasz na siebie?
No to poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, no.
Dobra, to ja czekam. Ty, a co z tym M F-em? Ja myślę, że jakieś odszkodowanie ładne będzie, tylko musisz dobry protokół tu z interwencji rozpisać, co nie? Ale odszkodowanie jakieś be...
Poczekaj Janina, bo słabo cię słyszę, bo jestem w pokoju.
Dobra, dobra. Jakieś ładne odszkodowanie będzie i się go wyremontuje od razu. To nawet może dobrze, że on w nas pierdyknął.
Nie słyszę ciebie, bo jestem w pokoju, przebieram się, nie wiem co mówisz, Janina.
Dobra, dobra, to ja czekam, czekam, no. A bo to wiesz co, to ja jadę.
No poczekaj na mnie, Janina, poczekaj, już idę.
Dobra, czekam.
Co tam gadałaś, bo nie słyszałem, bo byłem tu w pokoju.
Że mam nadzieję, że będzie dobra kasa.
Do odszkodowania? Musi być dobra kasa, znaczy się tym nie przejmuję M F-em, bo...
No. To może nawet...
Trochę się przejmuję, ale kurde, trzeba go naprawić.
Może nawet dobrze, że nas pierdyknął.
Trzeba go będzie naprawić.
Co?
On kiedyś już u mechanika stał z pół roku chyba.
Ale myślisz, że dobrze, że nas pierdyknął?
Niedobrze, ale... Odszkodowania wyciągnę kasę. Ej, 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 ej!
Co?
Co ty robisz?
No, skręcałam.
Jedź normalnie.
Staram się.
Trutniu.
Ale wiesz, to trzeba być normalnym, żeby jeździć normalnie. Tego M F-a też mi się przydało sprzątnąć.
No ale gościu... Dobra, to zaraz to... O!
Gnieciarz.
Co to, <laughs> co tam się stało tego? <laughs> Nie! Nie, już nie to co fajnie tego.
Powiedz mi!
Na stopie się nawet...
Co?
<laughs> Na stopie żeś tego nie zatrzymali.
Do śmiechu ci jest?
<laughs>
Powiedz! Jak można, jak można się z kogoś śmiać?
Jak można na stopie się nie zatrzymać?
Jak ktoś, kto mieszka w takim czymś, jak ktoś, kto mieszka w takim czymś, może się śmiać?
Jak można na stopie się nie zatrzymać? A mi się tu dobrze mieszka. I zobacz, i zobacz, o. No dobrze mieszka.
Ty! A ci się coś nie pomyliło, jak to jest moje?
Mi się... Co twoje, co twoje? Spierdzielaj mi stąd, to wszystko moje.
Zobacz, co z twoim rowerem robię, ty, Mendozo.
Paszą won mi stąd. Twoją do... O ty skur...
Ty! To jest mój fotel!
Twój fotel ci zabrał?
I Mustanga.
No i zajebiście, dzwoń. Dobra, meldować się na służbę?
Wiesz co, Jarek?
I teraz go w więzieniu zamykać, czy jeszcze poczekać?
Patrz! Nie! Nie wytrzymam! Dziejuś!
Poszł won!
A co mi z rowerem zrobiłeś? Co mi z rowerem zrobiłeś? Żeś mi koło wygiął, teraz centrowane koło mam.
Jarek!
I dętka za mi...
Poszedł kostucho!
No, kostucho.
Chodź, Jarek, jedziemy.
Ty, ty już mało ci do, do kostuchy brakuje.
Jarek, wsiadaj.
Won, kostucho.
Ja to bym się nie zdziwiła, jakby Dziejuś jeszcze na nas doniósł, że my tu przekręt zrobiliśmy z tym stopem.
No to już bym się nie zdziwił.
No, ciągnik w, w poprzek drogi zostawili, super, super!
Widzisz? Już problemy ma. Dobra, Jarek.
Zostawili w poprzek drogi.
Pod- nie podoba ci się tutaj coś?
No. A jaki fajny, powyginany.
Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam, bo ja muszę posprzątać tego M F-a w ogóle, bo zaraz będą kłopoty.
Nie podoba ci się coś?
Ale M F.
Cię złapię zaraz!
Iść ty kostoko, ty!
M F.